10 rzeczy, które warto wiedzieć przed ogłoszeniem upadłości konsumenckiej. 1. Obecnie postępowanie upadłościowe toczy się w tzw. systemie KRZ całkowicie w formie elektronicznej. Aby być uczestnikiem tego postępowania, powinno posiadać się konto w KRZ. 2. Wniosek o ogłoszenie upadłości składa się w Krajowym Rejestrze Zadłużonych. Wyjątkowo sąd może przyjąć papierowy wniosek. Wniosek o ogłoszenie upadłości powinien spełniać szereg kryteriów formalnych. 3. Nie każda upadłość prowadzi do całkowitego oddłużenia. W wyjątkowych przypadkach sąd może odmówić ustalenia planu spłaty i umorzenia zobowiązań. 4. Wyznaczony w sprawie syndyk będzie interesował się sprawami majątkowymi upadłego nawet do 5 lat wstecz przed ogłoszeniem upadłości. 5. Większość banków po ogłoszeniu upadłości osoby fizycznej blokuje dostęp do rachunków bankowych. Odblokowanie dostępu wymaga złożenia oświadczenia przez syndyka. 6. Wynagrodzenie za pracę oraz emerytura i renta upadłego podlegają przekazaniu do masy upadłości poza częścią niepodlegającą zajęciu. W przypadku pensji jest to minimalne wynagrodzenie, w przypadku emerytur i rent nie podlega zajęciu 75% świadczenia. 7. Wszystko to, co nabędzie upadły w trakcie postępowania upadłościowego, należy do masy upadłości. W szczególności do masy upadłości wchodzą spadki nabyte w trakcie postępowania. 8. Wszystkie darmowe czynności rozporządzające dokonane na rok przed ogłoszeniem upadłości są bezskuteczne w stosunku do masy upadłości, a ich przedmiot powinien być przekazany do masy upadłości. 9. Jakiekolwiek czynności majątkowe samego upadłego dokonane w trakcie postępowania upadłościowego są z mocy prawa nieważne. 10. W postępowaniu upadłościowym biorą udział tylko ci wierzyciele, którzy zgłoszą swoje wierzytelności. Powinni to zrobić w odpowiednim czasie, natomiast zgłoszenie wierzytelności po terminie również może być skuteczne po dokonaniu dodatkowej opłaty.